Dlatego opuściliśmy, napotkaliśmy w górach Horki. Jest dwie Horki. Horka zaraz pani przy Nysie i Horka druga, większa już miasteczko takie, prawda, oddalonej bardziej dalej. Postanowi- było słonecznie, temperatura dwadzieścia pięć stopni, elegancko i trzeba było stanąć, bo już uważaliśmy, że odstąpiliśmy od wroga i trzeba było wyładować ten, decyzja była sztabu e, sanitarnego. Tu rozładowujemy w Horkach, prawda, tych rannych na odpoczynek, tam wody trochę, mleka, bo to Serbowie mieszkali w tych wioskach, nam pomagali, trzeba powiedzieć, że serbskie tak samo były no, pod niemieckim faszyzmem, jak i, i inne kraje. Dlatego później, no powiem wam tak troszeczkę, człowiek osiemnaście lat tak patrzył się na te dziewczyny. Patrzył się pani, ale panie Serbowie były takie eleganckie w jedwabnych tych sukienkach, to, to człowieka to brało. Ale dostaliśmy taki sygnał, że czołgi niemieckie już jest pięć kilometrów od naszej wioski tej Horki. Wobec tego zaczęliśmy ładować, a ponieważ my nie byli związani ze sanitarnym batalionem, tylko pierwszy wyskoczyliśmy, a ci pozostawali ładowali tego. Odjeżdżają trzy kilometry od Horków, te czołgi stali trzysta metrów od soszy, a tam sosza tylko można jeden samochód przyjechać, a duży to już, prawda, całkiem. No i, i zaczęli strzelać bezpośrednio na prosty strzał do naszych samochodów. Dzięki naszemu kierowcy, który był zorientowany, nie czekając, bo już był jeden ten, no, za, zastrzelony e, samochód, zestrzelony, że dalej nie jechał, tylko ten nasz kierowca, oczywiście to był Rosjanin, owinął i szczęście jest, że myśmy wyskoczyli. A teraz bomba, ten e, pocisk uderzył ten, bo to był taki e, drogowy e, domek, to znaczy ta drożówka, i strzelił do ten, no było szczęście.
Dlatego ja mówię, że panie, wojna to nie jest tak, jak to dzisiaj mówią ci nasi oficerowie, którzy nazwali naszych żołnierzy hołotą, która szła ze wschodu, to premier nazwał, a teraz minister spraw e, z PiSu nazwał, że to grupa bandytów w Afganistanie walczyła z tą ludnością. Jak można to oczerniać naszych żołnierzy? I my jesteśmy naprawdę no, zbulwersowani z tym, że tak my nas ocenili te władze. Jeszcze chcę na zakończenie powiedzieć, prawda, że później ja wróciłem, bo jak kiedy z N R D zaczęliśmy pracować, byłem tam w Chorkach, prowadziłem z redaktorem Szurą, prawda, i prosiłem, żeby pokazali nam te chorki, żeby ja mógł przypomnieć. I spotkałem tego e, nauczyciela, już był nauczycielem, a ten czas miał dwanaście, może trzynaście lat, jak nam przynosił mleko, ten ser, prawda. I a jak ja zacząłem mówić, to przypominam sobie i powiedział, że panie, co to się działo, rozjechane wszystkie rannych tych, które wywieźli, żaden człowiek stamtąd nie wydostał się. Rozjechali czołgami normalnie i to była chyba ta, jak ona tam, no, ten kwestia, przypisy te, że wojenne, tak.
Konwencja genewska.
I te przepisy nikt nie przestrzega na froncie, to jest tylko, tak mówi się. No i na zakończenie chciałbym powiedzieć, że po powrocie nas do Świebodzina mieliśmy szczęście, że w czerwcu odprowadzaliśmy Stalina do Bonn, a każdy żołnierz co sto metrów stał przy torach i pilnowali, żeby nie wysadzili gdzieś pociąg. A ten pociąg, pamiętam, jak dwa wagony były puste, platformy szli naprzód parowozu, a gdzie tam siedział Stalin, to myśmy nie widzieli. Tyle, ja bym mógł dużo opowiadać, ale naprawdę nie ma czasu.
Panie prezesie, zostawmy na przyszły rok, jak bardzo
Tak, na przyszły rok. Ja chcę powiedzieć koledzy, że w naszej województwie, okręgu zielonogórskim jest około pięćset żołnierzy jeszcze drugiej armii, a razem naszych członków jest w pierwszej, drugiej armii około tysiąca. I także można znaleźć, i tu u was jest też tyle e, e, w naszych organizacjach, prawda, w Żarskim Komitecie Gmin, <laughs> Komitecie, co ja mówię.
Dobrze.
Drodzy Państwo, to jest żywa historia. Ale muszę powiedzieć też ze smutkiem, że są takie dni, że bywały, że pan prezes do mnie dzwoni i mówi tak: kochany, kiedy mogą do ciebie przyjechać? A właściwie jeden przyjechać z byłego koła z Bowidu, bo on został jeden. Przywiozą go synowie, ja będę z nimi i chcą przekazać sztandar do muzeum. I takich chwil kilka już było. Po prostu odchodzą byli żołnierze. I myślę, że to wielki żal, że nie potrafimy ich wszystkich zanotować wspomnień, tych relacji, tych przeżyć, tylko niektórych. I to jest wielka strata. I muszę powiedzieć, że w muzeum mamy potężną kolekcję wojskowych sztandarów wojska dzięki panu prezesowi. Dziękuję bardzo.